Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. Już dzisiaj powracamy do serii Teodora. Odcinek czwarty, sezon drugi. Główna bohaterka musi odkryć jeden sekret. Mmm, sekretsy. Sekretsy to to, co zawsze lubimy. Mam nadzieję, że się naładuje, bo wiem, że są właśnie, jak widać, spore problemy z aplikacją i błagam, naładuj się. Tak, tak, znaleźliście nowe... <laughs> Nie wiadomo skąd informacje, okej. Jeszcze raz zacznijmy. Ładuj się, Tio. Miasto Palermo znajduje się na włoskiej wyspie Gallini. Fascynujące. O, sądziłam, że nie zdążę nagrać nic w tej diamentowej gorączce, bo jestem w domu, a tutaj mam średnią okazję nagrywania, ale się udało. W ten dzień brunatowej gorączki nagrywamy. Nagrywamy chociaż kilka odcinków, chociaż w sumie mam, z tego co wiem, wstawione, znaczy w sumie przygotowane odcinki do chyba dwunastego listopada. <laughs> Więc zobaczcie to trzynastego listopada, ale nieważne. Nieważne kiedy tam. Mam nadzieję, że i tak czy siak odcinek wam się spodoba. Jeżeli tak, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji, a my lecimy. Już coraz bardziej zaraz się naładuję. Wait for it, wait for it, wait for it, wait for it. Rozdział czwarty. O zbiegach okoliczności. Uwaga, w niniejszej historii pojawiają się tematy prostytucji, a także nadużycia alkoholi i substancji narkotycznych. Prosimy o ostrożne czytanie. Jak przez watę dochodził do mnie pełen niepokoju szept. Ktoś ściskał i puszczał moją rękę. Otworzywszy oczy, ujrzałam przed sobą Klaudię i Madame Rosetę. Eliza? Hmm, tęskniłam tu serią. Przyniosę wodę. Usiadłszy na podłodze, potarłam bolącą potylicę. Ach, ja już zapomniałam, jak ty, kochanie, ty moje wyglądasz. Nie uprzedziłaś, że masz problemy ze zdrowiem. W nieco rozdrażnionym głosie były też nutki niepokoju. Bo wcale nie mam kłopotów ze zdrowiem. Mam wielką nadzieję. Nie chciałabym, żebyś mdlała po każdym show. Ja po prostu zmrużyłam oczy, lekko potrząsnąwszy głową, rozejrzałam się i spojrzałam mu w oczy. Siema. Czarne, czarne oczy i piękne czarne oczy, śnią się czarne oczy, ich nie przeoczysz, wiem, że nie. I piękne czarne oczy, śnią się czarne oczy, ich nie przeoczysz, wiem, że nie.
Serce zabiło mi mocniej, a w gardle zaschło. Podeszła do mnie Klaudia ze szklanką wody, ale nie wzięłam jej. Nie było mi to potrzebne. Z trudem wstałam, opierając się o bar. Dokąd ty? Błagam, nie podejdź do niego i nie zawołaj Joan. Kim pan jest? Trudno mi było stać i wszystko, co się działo, zdawało się mm, być jakieś dziwne. Moje ciało krzyczało o czymś, ale nie mogłam pojąć, czego chciało. Ja... Właśnie. Who are you? Who are you, who are you, who are you think you are? Przerwała mu Madame Rosette. To nasz nowy pianista. Pianista? Poczułam, że ściska mi się gardło. Pianista! Nie kojarzy to nam się z żadną inną postacią. Spokojnie. Spokojnie. Y- Julian. Julian Finchetti. Właścicielka domu obrzuciła podejrzliwym spojrzeniem najpierw mężczyznę, a potem mnie. Ściągnęła brwi i niespiesznie pomachała ręką w powietrzu. Wystarczy. Eliza, idziesz do domu. Sam pomogę Klaudii dokończyć sprzątanie. Senior Fanchetti, muszę jeszcze omówić z panem kilka szczegółów. Oparła ręce na biodrach, a ja poczułam na sobie jej stalowy wzrok, ale nie ruszyłam się z miejsca. Ścisnął mi się żołądek i poczułam mdłości. Coś we mnie boleśnie porwało się do człowieka, którego widziałam po raz pierwszy w życiu. Na co czekasz? Szoruj do domu. Tylko wam dla limitu brakowało. Opuściwszy nerwowo powietrze, posłuchałam jej i poszczupałam do wyjścia. Tylko zamknęła się za mną drzwi, oparłam się o ścianę. Kolana wciąż się pode mną uginały, a w głowie mi się kręciło. Osunęłam się w dół, próbując się pozbierać. Coś jest nie tak. Coś jest bardzo nie tak. Nagle usłyszałam czyjeś zbliżające się kroki. Hej, co z tobą? No tak, co ze mną? Nie odpowiadać, wszystko w porządku. Nie wiem, ale coś niedobrego. Wszystko, wszystko okej, wszystko doskonale, świetnie, nigdy w życiu się tak dobrze nie czuliśmy. Charlotte przykucnęła naprzeciwko mnie. Widzę przecież, że nie. Kiedy czuję, że nie daję sobie rady, pomaga mi. Jeśli zamknięcie... Co? Jeśli zamknięcie oczu i liczenia. Liczenie czego? Czego chcesz? Wdech na cztery. Wydech na cztery. Jakim cudem wy- wdech na cztery i wydech na cztery? <laughs> Wtedy się nabawisz na pewno jakiegoś przyspieszonego oddechu. Chyba że... Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery.
To wtedy to ma sens. I koncentracja na odczuciach fizycznych. Można coś ścisnąć w dłoni. Spróbujesz? Ścisnąć w dłoni rękę Charlotte. Ścisnąć w palcach materiał ubrania. Hm, Nie zaszkodzi pozytywna relacja. Ści- Skinąwszy głową, popatrzyłam jej w oczy i wzięłam rękę. Niepewnie przeniosłam spojrzenie z mojej twarzy na dłoń, a potem zrozumiawszy, o co proszę, podała mi dłoń. Charlotte jest gotowa cię wspierać. Mm, jak słodko. Zamknęłam oczy. Wdech, dwa, trzy, cztery. Wydech, dwa, trzy, cztery. Słuchałam, próbując wyrzucić z głowy wszystko oprócz jej głosu. Monotonne odliczanie. Zrozumiałe i przewidywalne. Mój puls niebawem zaczął zwalniać. Przestrzeni stało się jakby więcej. Lepiej? Tak. Puściłam jej dłoń. Pomogę ci wstać. Wziąwszy mnie pod łokieć, Charlotte pomogła mi stanąć na nogach. Odprowadzić cię do domu? Potrząsnęłam głową. Ach, nie, dziękuję. Mam tu jeszcze coś do załatwienia. To mdlenie i ta dziwna reakcja nie mogła być przypadkowa, ani brać się z przemęczenia. To była wskazówka. Powinna była być wskazówką. Albo ja już całkiem zwariowałam, albo wydaje mi się, że to, czego chcę, staje się rzeczywistością. W spojrzeniu Charlotte było widać szczerą troskę. Na pewno nic ci nie będzie? Charlotte martwi się o ciebie. Może mogę ci jakoś pomóc? Ty i tak już bardzo mi pomogłaś. Dziękuję. Charlotte westchnęła cichutko. Dobrze, w takim razie do jutra. Wyszła z domu. Podeszłam do łazienki, umyłam się, a potem przebrawszy się, też wyszłam na ulicę, ale nie spieszyłam się z wezwaniem taksówki. Stałam i czekałam. Chłodny wiatr całował moją skórę. Otaczała mnie cisza, którą przerwał tylko stukot obcasów gdzieś na sąsiednich ulicach. Niespokojnie pocierając o siebie koniuszki palców, wciąż myślałam, myślałam i myślałam. Bardzo chciałam wierzyć w to, że miałam rację i moje mdlenie nie było jakimś głupim wypadkiem. Chciało mi się wierzyć, że być może wreszcie ruszę z martwego punktu. Utknęłam, zatrzymałam się, zamarłam w czasie i nikt, nikt nie słyszał moich krzyków. Byłam zmęczona. Trzeba było jednak przyznać, że mogłam się mylić. Koniec końców los to wredny typ, który lubi kpić sobie z ludzi. <laughs> Powinnam działać ostrożnie. Co to jest za ubranie? Jeśli tracę głowę, zdradzę się, a wtedy wszystko przepadnie. Sekundę przedtem, jak otworzywszy się drzwi domu, poczułam mrowienie w brzuchu. Hmm.
Dobry wieczór, ponownie. Nieślubny syn Johna, czy co? Stanął naprzeciwko mnie. Dobry wieczór. Jestem Eliza Flores. My nigdy wcześniej się nie spotkaliśmy? Nie spuszczałam oka z jego twarzy. Śledziłam każdy jego ruch, szukając w nich ukrytych znaczeń. Wzruszył ramionami. Hm, nie sądzę. Pauza, jakby ważył swoje kolejne słowa. Jestem pewien, że taką kobietę na pewno bym zapamiętał. Pozostawię bez komentarza, <laughs> ale dziękuję. Na pewno Liza się ucieszy, ale... No, jest cynikiem <laughs> przede wszystkim. Przewróciłam oczami. Tani flirt. Nie wypowiedziałam te myśli na głos, ale powstrzymałam się. Trzeba być cierpliwą. Pani dobrze się czuje? Dlaczego pan pyta? No zemdlało się mu prawie na oczach po prostu. Przecież pani zemdlała. A, to nic szczególnego. Nic mi nie jest. Nadzieja zaczęła gasnąć. I wstrętne, mokre łapy rozpaczy od razu ścisnęły duszę, wyrzymając, krusząc, niszcząc to, co już w niej zniszczone. Zmusiłam się do nabrania dystansu. <sighs> Nie wolno spieszyć się z wnioskami. Może odprowadzić panią do domu? Czy też ma pani samochód? Zacisnęłam usta. Nie, nie mam. Mogłabym się z nim przejść. Lepiej go poznać. Dobrze, nie wezmę taksówka. No dobra, skorzystajmy z okazji. Na pewno się to przyda. Uśmiechnął się miękko, ostrożnie, jakby bał się mnie wystraszyć. W którą stronę? Ale nieznany typ będzie wiedział, gdzie mieszkamy. Uroczo. Skinęłam w kierunku swojego domu i poszliśmy przed siebie ulicą. Dowiem się czegoś ciekawego od niego, co? Proszę. Kocham tą muzykę w Tio, naprawdę. Z początku wisiała między nami dziwna, niekomfortowa cisza. Pogrążyłam się w swoich myślach. Mm, dawno pracuje pani u madame? <laughs> Nie, zaczęłam całkiem niedawno. A jak pan znalazł pracę w domu? Zarekomendował mnie znajomy. On pracuje w domu. Musiał pilnie wyjechać. A madame nie chciała go puścić, bo nie ma więcej pianistów. Jasne. Pana ona też strasznie sprawdzała, prawda? Starannie. Tak, zaprosiła mnie dzisiaj na rozmowę i ostatecznie przyjęła. To tymczasowe zajęcie, ale akurat takiego teraz szukałam.
Znów zamilkliśmy, wsłuchując się w dźwięk własnych kroków i oddalony warkot samochodowych aut. Miałam ochotę się zatrzymać, stanąć przeciwko niego i zadać wprost wszystkie niepokojące mnie pytania. Ale obawa, że go wystraszę lub wyjdę na wariatkę, odwiodła mnie od tego pomysłu. Przepraszam pana, moje zachowanie pewnie wydawało się panu dziwne. Troszeczkę, takie, <laughs> troszeczkę. Gdzie, gdzie jest najbliższy dom wariatów? Ale nie ma pani za co przepraszać. Niech mnie pani nie obraziła. Zdawało się, że to zdanie miało ciąg dalszy. Ale nie wiem, czy mówić Julian czy Julian? Ja wolę osobiście Julian. <laughs> Mi się bardziej ta wersja imienia podoba niż Julianek. Julian e, postanowił go nie wypowiadać. Przez resztę drogi nie rozmawialiśmy, ale czułam, jak on od czasu do czasu patrzy na mnie uważnie. <laughs> Zatrzymał się, kiedy byliśmy o jedną przecznicę od mojego domu. Dalej pójdę sama. Mignęłam myśl, że Julian mógł się obrazić przez to, że nie chciałam, żeby dowiedział się, gdzie mieszkam. Jednak on na odwrót uśmiechnął się z aprobatą. Dobranoc. No, dzięki, że pozostawiasz jeszcze resztki e, zdrowego myślenia, Tio. Jego wzrok był skupiony na mojej twarzy. Powoli metodycznie powiedział. Eliza. Mmm, zapamiętał nasze imię. Mm. <laughs> Odpowiedziałam na jego natrętne spojrzenie, wpatrując się w mrok jego oczu. Dobranoc. Julianie. Skinąwszy głową, odwrócił się i odszedł. <laughs> Wiem, nawet spoko gość. Sen oczywiście nie nadchodził. Wyjąwszy z szafki w kuchni butelkę koniaku, weszłam z powrotem do łóżka i piłam, nie zwracając sobie głowy, nalewając do kieliszka, prosto z flachy. Nie wiedziałam po prostu, co ze sobą zrobić. Pociągnęłam nosem. Ach, myślałam, że już gorzej być nie może. Nie wiedziałam jeszcze, jak to jest, kiedy pojawia się fałszywa nadzieja na to, że zdołam pojąć, co się ze mną dzieje. Jeszcze łyk. Ale głupota. Mm. Zaczęłam wyciągać wnioski, nawet się nie zastanowiwszy. A jednak, jakby się chciał, żeby to, co sobie wymyśliłam, okazało się prawdą. Ach, Julian, może jest jakoś związany z Johnem? Ach. Ścisnąwszy z całej siły szpilkę butelki, poczułam nagle, jak w piersi wydobywa mi się szalony dziki śmiech. Roześmiałam się, a z oczu popłynął mi strumień łez. Złych, palących, jadowitych. Ścisnął mi płuca, drapał gardło, ścisnął policzki, a ja wciąż się śmiałam, śmiałam i śmiałam. Z własnej głupoty, zawstydzającej naiwności, którą jakimś cudem udało mi się zachować przez te wszystkie lata. Teodora Avery, jesteś tylko cieniem samej siebie. Twoja skóra jest gładka i delikatna jak dawniej. Twoje kości zostają mocne, ale twój duch dawno już został złamany.
Nigdy nie znajdziesz swojego kąta. Nikt ci nie pomoże. Twoje imię jest przeklęte, a twoje serce gnije. Teodora Avery. Będzie żyć wiecznie, umierając od środka. Zakaszlałam. Ręce zaczęły mi się trząść, a alkohol kapał z butelki, przeceniając skórę i pościel. Ścisnęłam butelkę o ścianę. Słyszałam, jak pęka szkło. Długie dzwonienie, rozciągające się na wszystkie wymiary. A potem cisza. Pustka. Ciemność. Wstałam z łóżka, usiadłam na podłodze i zaczęłam zbierać szkło, nie zwracając uwagi na ściśnięte gardło. Lewą dłoń przyszedł ból. Obojętnie patrzyłam na rozcięcie. Głębokie. I krew. Szkarłatne kropelki zbierające się w cienkie strumyczki. Czułam ją. Chciała wyrwać je ze mnie na zewnątrz. Prosiła, żeby ją wypuścić. Ale nie tak, jak wcześniej. Inaczej, spokojniej, ostrożniej. Dać ci energii, czy nie pozwolić jej ujść. Oczywiście, że dać. Demoniczna natura. Wypuszczając powietrze, poczułam, jak ściska się po całym moim ciele. Ale w tym odczuciu znalazłam coś dziwnie uspokajającego. A potem poczułam łaskotanie w dłoni. Rozcięcie nagle zajaśniało. Krew przestała płynąć. Ból zaczął znikać. Potrząsnęłam głową. Czyżby tajemnicza energia mogła mieć pozytywne działanie? Wiedziałam, że wszystkie moje rany się goją, ale żeby tak szybko? Wprost na moich oczach. Rozcięcie nie znikło do końca, ale wydawało się o wiele, że jest sobie lepiej niż minutę temu. Och, ciekawe, co jeszcze mogę zrobić. Co bym jeszcze mogła zrobić? Dywan umiem utkać z kwiatów i przyjmować piękne pozy, lecz pokażę więcej światu. What can I do if I just grew and feeling in the moment? You know you. Wybaczcie, kocham Encanto. Posprzątawszy bałagan, którego narobiłam, upadłam na łóżko. Wszystko dookoła pachniało alkoholem. Ach, trzeba z tym skończyć. Nie miałam więcej sił. Nie było też sensu w ogóle w niczym. Pozwoliłam sobie zasnąć.
Rankiem obudziłam się na czas. Było mi wstyd patrzeć na siebie, więc przygotowując się do wyjścia do pracy, starannie unikałam luster. Co włożyć? Eleonora, Gloria, Marlena, Betty. No chyba Eleonora. Jest takim jakimś najładniejszym tym strojem. Dobra, niech będzie. Eleanor. Leonor. Oczywiście, że doskonały wybór. I włosy. Ciekawe, jak bez lustra się uczeszesz. Uuu, nein. Nie. Tio, błagam cię. Tio, odrobinkę godności. Kochanie, ty moje słońce. Dobra, zostaniemy przy tym. Tak, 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 doskonały wybór. Cudowny, wspaniały. Nie widzę problemu. Niemal już wyszedłszy z domu, w ostatniej chwili zatrzymałam się przed lustrem. Ach. Zrobisz głęboki wdech. Powiedziałam cicho. Zachowuj trzeźwość umysłu, przynajmniej w tym, co, co dotyczy pracy. Myśl o moim dziennikarskim śledztwie. Choć nie na długo, ale poprawiła mi humor. Okej, znowu jesteśmy w domu. W pomieszczeniu dla pracowników było głośno. Czekało na zamówienie wczorajszego show, więc zebrali się wszyscy, którzy brali w nim udział. Poczułam na sobie spojrzenie Charlotte. Uśmiechnęła się do mnie przyjaźnie, nie przestając rozmawiać z Margaretą. Juliana nie było wśród obecnych. Gdyby był, na pewno bym poczuła. Może we mnie jest jakiś detektor? Wykrywacz istot mojego typu? Hmm, albo po prostu doprowadziłam się do jakiegoś durnego stanu. Ciekawie, ciekawie. Ej! Cześć. Wystraszyłaś mnie wczoraj. Nie martw się, nic mi nie jest. Ani w moim uśmiechu, ani w słowach nie było ani grama prawdy, ale Klaudia chyba tego nie wyczuła. Wyglądasz nie bardzo. To wiedziałam i bez niej. Ach, ciekawe, jak ona by wyglądała na moim miejscu. Zażartować, odpowiedzieć złośliwie, zignorować jej słowa, czy przewrócić oczami. No, pamiętajmy, że to jest y, Eliza, więc... Znaczy Tio. Słuchaj, nie bardzo mnie obchodzi, co myślisz na temat mojego wyglądu. I tak czuję się podle, jeszcze tego mi brakowało. Moja mentorka zacisnęła z zawstydzeniem usta. Mm, przepraszam. Umilkłyśmy. Słuchałam rozmów obecnych, próbując uspokoić się wewnętrznie. O, o mało nie zapomniała. Przynieśli coś dla ciebie. Co? Sekunda. Wyszła z sali, a potem wróciła z pięknym bukietem w rękach. Bukiet.
To dla mnie? Od kogo? Hmm, no, podejrzewam, że logicznie będzie popatrzeć na karteczkę i się dowiedzieć. Uuu, śliczna. Gratuluję jego pierwszego udanego show, Antonio. Mm, ti amo. Klaudia poklepała mnie porozumiewawczo po ramieniu. Tylko patrzeć, jak zakręcisz z tym bogatym przystojniakiem i madame znów będzie musiała szukać nowej kelnerki. <laughs> Miło, że przysłał kwiaty. Nawet nie wiem, co myśleć. On mnie nie interesuje. Jakie, jakie nie wiesz, co myśleć, my dear. Ładne. No jasne, ach, ale rozumiem zazdrości. Zrozumiałem nagle, dokąd mnie prowadzą własne myśli. Poczułam strach i wstyd. Och, o czym ja myślę? Ach, zawsze byłam sama. Ja muszę być sama. Rozległo się głośne klaskanie w dłonie. Ulubiony sposób Madame Rosette na zwrócenie na siebie uwagi pracowników. Dzień dobry. Dziękuję wszystkim za wczorajsze przedstawienie. Wyszło całkiem nieźle. Ale nie cieszcie się zawczasu. Jest jeszcze po co się starać. Zauważyła e, omówienie od aktorek. Zauważyłam, jak mm, Margaricie opadły kąciki ust, kiedy madame zaczęła jej wypominać niedociągnięcia w występie. Margarita przypomniała mi małą dziewczynkę, która pragnie miłości i uwagi mamy, ale słyszy tylko ciągle uwagi, upomnienia, jakby się nie starała. Może mamy ze sobą więcej wspólnego niż sądziłam? Przypomniałam sobie minę mamy i taty, kiedy pojawiłam się na progu, jakiś czas po powrocie do U S A. Mieszankę ulgi, żalu i nadziei. Wysłałam przecież jednak ten list. Chociaż nasze stosunki nie stały się idealne, gruby mur między nami pękł. Pojawiła się przestrzeń dla szczerych rozmów i lepszego zrozumienia. Cieszyłam się, że udało mi się z nimi pożegnać. Oboje umarli w bardzo podeszłym wieku. Mama odeszła pierwsza, a ojciec mniej więcej pół roku po niej, rok po niej. Kelnerek. Twoje wybory wywarły wpływ na fabułę. Moją uwagę znów zwróciła... Co? Moja uwaga znów skupiła się na właścicielce domu. Eliza. Z ciebie jestem zadowolona. Ale trzeba popracować nad szybkością. Za wolno chodzisz. Ech, pewnie stracę mi na obcasach. Rozumiem, dziękuję, madam. Skinęła głową z aprobatą i kontynuowała swoje uwagi, zwracając się tym razem do oświetleniowców.